Oho.
Czyli arena zostaje do końca, tak?
O kurde, no to jest dla mnie...
A jest! <laughs> Ja pierdolę.
To jest dla mnie niesamowita niespodzianka, naprawdę.
No, dobry Cage, wbijajcie, proście znajomych, zaraz się będzie działo, bo już widzę, co się dzieje.
Witamy serdecznie reżysera życia.
Dzień dobry. Ściągnęliście mnie.
Cześć.
Dzień dobry.
Oj, szacuneczek, <laughs> szacuneczek.
Ale powie,
Ale widzę, tak niechętnie rękę podałeś.
Nie, niechętnie. A gdzie mam mówić? Tutaj czy...
tak. Dali ci mikrofon, tak?
Nie, zabrałem. Się ukradłem. Taki żart.
Główkę do...
Tak mnie kochasz, że ci zabiło serce? Pierwsza miłość?
Nie, bije mi mocniej serce, wiesz, mamy dużą przeszłość.
Czy ze strachu?
Nie, też nie ze strachu, też wiesz, fajny plot twist, nie, bo nie było od ciebie informacji, nagle przychodzisz do studia, zajebiście to chłopaki ogarnęli, ciekawe, czy wiedzieli wcześniej.
Znaczy, ja dostałem nagły telefon, czy walczę, trochę jestem w szoku.
No ja nawet nie wiedziałem, to przysięgam, że
Tak, bo to tak, wiesz, taka
Tylko powiem tak, z chęcią bym zawalczył, tylko robię swój pierwszy większy projekt i muszę teraz wiele rzeczy przełożyć z aktorami, też
jestem sam zaskoczony w ogóle.
Aha, to nie wiadomo, czy będziesz walczył.
znanymi. No bym chciał, no teraz muszę poczekać po prostu.
Aha.
Więc to mam wyjść teraz?
<laughs> Nie, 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 siedź z nami.
Nie, normalnie ja sam dla mnie...
Jest git. Aha, to ja ten. Ja myślałem, że już jak wchodzisz, to że już jest walka zaklepana, nie?
Nie, mówiłem, że jeszcze nie mogę potwierdzić.
Aha, aha, ale się rozważasz, rozważasz.
Ja jestem na tak, teraz wszystko zależy od aktorów.
To bardzo proszę się częstować, tu jest rodzinna atmosfera. <laughs>
Boję się, że to jest, wiesz, z trucizną.
Ale powiem wam, chłopaki, ja sam mam tutaj totalny mind blow, bo nawet nie dostałem informacji na Sławce, że w ogóle Daniel tutaj do nas przybędzie.
Ej, ale nie... Tak, nagle wiesz, podstawiają fotel.
Ale ja z Rozparą rozmawiałem z Krzysztofem Wojtkiem Golą.
No, ale to teraz pewnie gdzieś, nie?
A o której z nimi gadałeś?
Inaczej, no.
Tutaj, no chwilę temu, no to jest na gorąco.
A, nie, bo
No, to jest turbo na gorąco, nie?
ale powiem ci tak, na pewno mnie zaskakuje twoja ogromna niechęć teraz do mnie, bo jak się ostatnio widzieliśmy, to przecież robiliśmy pompki na tym cage'u.
No dziwisz się? Po tej całej dramie, stary, właśnie chciałem ci to powiedzieć.
Nie na te... No.
Nic o ciebie nie miałem, robiliśmy tosty, ale mega mnie poirytowałeś, znerwowałeś, wkurwiłeś, że powiedziałeś na live'ie, że nie mówię twojej dziewczynie cześć na siłowni.
No.